Jak mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli kremowy sernik bez pieczenia, bez cukru i bez mąki. Na początku rozpuszczamy masło, do którego dodajemy erytrytol oraz kakao. Do mąki migdałowej, czyli do zmielonych migdałów, dodajemy masło z ciemnym kakao, wszystko dokładnie mieszamy i przekładamy do tortownicy. W szklance rozpuszczamy w gorącej wodzie żelatynę, a do miski dajemy serek kanapkowy naturalny, śmietankę, erytrytol, ekstrakt waniliowy oraz żelatynę, która wcześniej była przestudzona. Całość dokładnie mieszamy i przekładamy na wcześniej przygotowany spód. Sernik wyrównujemy, możemy go dodatkowo ozdobić na przykład owocami i wkładamy do lodówki. A po dosłownie godzinie mamy gotowy niskowęglowodanowy sernik bez cukru, bez mąki, który możemy jeść bez wyrzutów sumienia. Po tym ekspresowym piankowym serniku bez pieczenia każdy Ci uwierzy, że jesteś najlepszym cukiernikiem. Na początku niebieską galaretkę zalewamy wodą i odstawiamy. Ulubione ciastka wkładamy do tortownicy, a galaretki, najlepiej dwa smaki, zalewamy gorącą wodą. Przestudzoną przelewamy do misy, ubijamy i kiedy jest delikatna pianka, dolewamy śmietanki, mascarpone bądź gęstego twarogu i wszystko razem miksujemy. Kiedy masa jest jednolita i puszysta, połowę przelewamy na ciastka i w tym czasie wyciągamy naszą gotową niebieską galaretkę. Podważamy ją szpatułką, żeby zachować jej kształt i całość zalewamy resztą naszej masy serowej. Wszystko dokładnie wyrównujemy, następnie kroimy ulubione owoce, polecam truskawki na dwie równe części. Sernik wkładamy do lodówki, a w tym czasie rozpuszczamy galaretkę, najlepiej przeźroczystą, i ją studzimy. Przestudzoną wystarczy przelać na owoce i tak naprawdę nasz sernik już jest prawie gotowy. Jak widzicie, jest banalnie prosty, jest przepyszny, delikatny, mocno piankowy, a ta galaretka w środku robi wrażenie. Jestem pewna, że nie skończy się na jednym kawałeczku i każdy będzie się pytać o ten przepis, także jak zrobisz, to koniecznie daj znać, jak wyszło. To jest kolejny przepis, który Ci się spodoba, zapiszesz go i nigdy nie zrobisz, także chociaż potowarzysz mi podczas przygotowania. Spód możemy zrobić z ciasteczek, natomiast ja użyłam mąki migdałowej, masła, ulubionego słodzidła oraz soli. Masło rozpuszczamy i wszystko przelewamy do mąki migdałowej, dobrze mieszamy i przekładamy do tortownicy. Spód wyrównujemy i wkładamy do lodówki i w tym samym czasie rozpuszczamy ulubioną galaretkę. W misce mieszamy nasiona chia, mascarpone bądź gęsty twaróg, serek kanapkowy oraz śmietankę. Z przestudzonej galaretki odlewamy dosłownie 6 łyżek, a następnie resztę przelewamy do sera i wszystko dokładnie mieszamy. Masę przelewamy do tortownicy i schładzamy w lodówce, a truskawki bądź inne owoce delikatnie rozgniatamy i dolewamy naszą resztę galaretki. Dzięki czemu powstanie nam delikatna frużelina owocowa, która nie będzie się psuć w lodówce.
Ciasto jest, jak widzicie, gotowe, bardzo proste i rewelacyjne w smaku. A Ty zapisz kolejny raz ten przepis, nigdy go nie zrób, a ja się będę nim zajadać. Ale jak mimo wszystko zrobisz, to daj znać, jak wyszło.
Kiedy twoja mama mówi ci, że nie musicie lecieć do Włoch na tiramisu, bo tiramisu macie w domu, to właśnie mówi o tym przepisie. I akurat to tiramisu jest bez pieczenia, a spód zrobimy z ulubionych herbatników czekoladowych. Wystarczy je wymieszać z roztopionym masłem i wszystko wyłożyć na tortownicę. I pamiętajcie, żeby ranty zrobić dość wysokie. Biszkopty będziemy maczać w kawie z mlekiem i tego mleka dajcie dużo. A żelatynę rozpuszczamy również w gorącej kawie. A skoro to tiramisu sernikowe, to podstawą jest twaróg, mascarpone, cukier puder oraz wanilia. Żeby zahartować żelatynę, odrobinkę sera mieszamy razem z żelatyną i dolewamy do masy. Tiramisu składa się tutaj z dwóch warstw, więc robimy warstwę serową, nasączone biszkopty, kakao i wszystko znowu powtarzamy. Takie ciasto wystarczy schłodzić w lodówce i dosłownie po godzinie jest gotowe. Może nie jest to prawdziwe tiramisu, ale jest naprawdę przepyszne, bez pieczenia i tak naprawdę macie połączone dwa ciasta ze sobą. Cały przepis standardowo znajdziesz w opisie, a jak zrobisz, to daj znać, jak wyszło.
Lekki torcik bez pieczenia, który wygląda jak z najlepszej cukierni. Spód robimy z ciasteczek maślanych oraz dodajemy kakao i tutaj taki mały patent, żebyście nie mieli brudnej całej kuchni. Na koniec dajemy rozpuszczone masło, dokładnie mieszamy i tworzymy spód ciasta. Takie ciasto możemy zrobić w tortownicy albo tak jak ja w rancie. Ulubione owoce blendujemy, a śmietankę ubijamy z cukrem putrem oraz ekstraktem u mnie pomarańczowym. Pod koniec dodajemy mascarpone oraz nasze zblendowane owoce. Następnie przestudzoną żelatynę z wodą i całą masę mieszamy z ulubionymi owocami. Następnie całość przelewamy do foremki, wyrównujemy i dajemy do lodówki. A po schłodzeniu wyciągamy i układamy ulubione owoce na białej czekoladzie. Możemy dać także świeże albo jadalne kwiaty i w moim wypadku także było to jadalne złoto. Torcik wygląda obłędnie i jeszcze lepiej smakuje. Letni sernik bez pieczenia z malinami? Potrzebujemy ulubionych herbatników czekoladowych, które mieszamy z rozpuszczonym masłem. Gotowy spód przekładamy do tortownicy bądź tak jak ja, robimy go w rancie. Spód wkładamy do lodówki i zabieramy się za ekspresową masę serową, czyli śmietanka 36, mascarpone, twaróg półtłusty, cukier, ekstrakt cytrynowy. Na koniec dajemy przestudzoną żelatynę oraz świeże maliny. Wszystko dokładnie mieszamy i przekładamy na wcześniej zrobiony spód. Następnie wyrównujemy, wkładamy do lodówki i w tym czasie robimy krem czekoladowy, czyli czekolada biała oraz śmietanka. Wszystko dokładnie mieszamy do połączenia się składników. Polewę przekładamy na sernik, wkładamy do lodówki i następnie kroimy. Sernik jest przepyszny, nie za słodki, czyli idealny.
Ekspresowe ciasto bez pieczenia idealne na Dzień Ojca. Na początku robimy ekspresowy budyń czekoladowy z większej ilości budyniu, tak żeby krem był dość gęsty. Wszystko dokładnie mieszamy i kiedy budyń jest bardzo gęsty, odstawiamy do totalnego przestudzenia. Truskawkową galaretkę rozpuszczamy i odstawiamy. Miękkie masło miksujemy do uzyskania puszystej masy. Dodajemy cukier oraz partiami dokładnie przestudzony budyń. I zabieramy się za robienie ciasta. Biszkopty maczamy w mleku, może być z dodatkiem likieru, np. amaretto. Pierwsza warstwa to krem czekoladowy, na który układamy herbatniki oraz masę kajmakową albo krówkową. Dokładnie rozsmarowujemy i ponownie układamy herbatniki. A herbatników niczym nie musimy nasączać. Ponownie nakładamy krem czekoladowy oraz biszkopty nasączone mlekiem. A góra ciasta to truskawki zmiksowane z wcześniej tężejącą galaretką. Gotowy mus truskawkowy przelewamy na wierzch i odstawiamy do lodówki. Ciasto robi się ekspresowo, jest przepyszne, orzeźwiające i bardzo proste. I daj koniecznie znać, jak wyszło.